Cześć, witam Was w kolejnym odcinku wyzwania sto dzieci. Jak widzicie, dzieci tutaj pracują nad swoimi umiejętnościami. Pokaż, czy Ty już zdobyłaś swój, yy, który Ty masz poziom umiejętności? Piąty. Ty masz też piąty i Ty masz też piąty, więc super, możesz już przestać się bawić. Dobra, Ty czytaj ogłoszenia, możesz sobie poczytać. Postawiłam tutaj e, huśtawki i domek dla dzieci, żeby mogły rozwijać swoje umiejętności. Dziewczyny tutaj szkolą e, charyzmę, a chłopaki ćwiczą do góry. Ty gdzie jesteś? Chodź tutaj, też miałaś ćwiczyć. Trenuj intensywnie. A Blerka tutaj maluje zbilansowany posiłek. Ktoś mi powiedział, że jedzenie ziemi to nic złego, ale ktoś inny stwierdził, że od tego można <laughs> umrzeć. Czy można jeść ziemię? Jedzenie ziemi jest bardzo niezdrowe. Okej. Okay. Ty sobie, Blerka, malujesz. Który masz trymestr? Trzeci za siedemnaście godzin, więc dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Okej, maluj sobie te obrazy. Czy coś w naszym ogródku urosło? Urosło, więc możesz y, sprzedać wszystko. Czy jest coś do ewoluowania? Chyba nie. Dobra, jak pamiętacie, musimy y, zarobić tutaj sporo pieniędzy, żeby spłacić y, kredyt, powiedzmy. Dobra. Dziewczyny, który wy macie poziom? Drugi. I ty też masz drugi, a ty masz sprawność fizyczną na, też na drugim. No, ćwicz sobie. Mam nadzieję, że nie będziecie słyszeć miauczenia, bo mój kot teraz się trochę uaktywnił, powiedzmy. Ty sobie grasz? Chłopie, a masz lekcje odrobione?
Eee, gdzie ty jesteś? Dobra, masz odrobione. E, kolega dał mi prezent, który mi się nie podoba. Chcę go, e, chcę się z nim z kimś wymienić albo po prostu go oddać. Mogę to zrobić? To prezent dla ciebie, okaż wdzięczność. No pewnie, że okażę wdzięczność. Niewdzięcznico. E, ty masz zabawki w wyposażeniu, więc damy sobie je do wyposażenia. Czy my mamy rachunki do zapłacenia? Możesz wziąć pocztę. Co my tu mamy? E, I sprzedaj kolekcjonerowi. Ach, my mamy zabawki. No dobra. To je sobie pochowamy. E, zestaw do hodowli ziół. I możemy to sprzedać? Możemy. Szałwia, okej. Blerka, ja cię proszę, ty maluj, bo musimy tutaj dużo pieniędzy zarobić. Czemu ty już skończyłeś, co? Który ty masz poziom umiejętności, że ty sobie tak kończysz? No właśnie, chłopie. Znużony. My sobie polepszymy nastroje oczywiście całej naszej familii. Eee, I jak wy się czujecie dobrze, to chodźcie dalej ćwiczyć. Ćwiczenia do granic możliwości i ty na rowerek. Zbyt znużony jesteś? No wiesz. A tu możesz sobie trenować ciosy. Chodźcie, chodźcie. Dziewczyny tutaj lecą. Dobra. A wy co robicie? Gdzie ty idziesz z tą miską? Dobra, Blerka, maluj. Maluj, maluj. Który ty masz? Ty już masz dziesiąty. O, no właśnie. Dlatego tak szybko zarobiliśmy pieniądze na ten dom. No dalej, dalej, dalej. Okej, skończyłaś.
Duży obraz abstrakcyjny. E, to sobie sprzątniemy. Jak tam chłopaki? Dzieciaki tutaj gadają. A możesz nie rozmawiać, tylko się skupić. No. Popatrzymy na nich, jak się męczą. No, ty wyglądasz, jakbyś zaraz miał się przewrócić. E, święto zbiorów nieudane, no, no bywa i tak. Ale przynajmniej sobie gnomy posprzedawaliśmy. Co wy robicie? Oj, włoski ci się psują.
So so
Namalowałaś? Jeszcze nie. Okej. Dobra. Sprzedaj kolekcjonerowi. Pięknie. I jeszcze obraz abstrakcyjny. A ty co robisz, Clio? Myślisz sobie. Dziewczyny, jak tam wam idzie? E, macie niby już ten trzeci poziom umiejętności. Dobra, to wiecie co, przestańcie. I ty też. Chłopaki. Dobra, chwilę jeszcze możecie prze-, poćwiczyć. Dobra, ty śmierdzisz i ty śmierdzisz, tak? Chodź się wykąp. Weź prysznic. No, dzieciaki.
Bo tu brat musi się wyszorować przed szkołą. Eee, odeślij wszystkich uczniów, bo poszli sami. No, lećcie. Dobra, i damy oczywiście wam ucz się pilnie. Wszyscy proszę, tutaj ładnie się uczą pilnie. A Blerka zostałaś sama. Odchwaszczać będziesz, a tu niby przyjdzie pani ogrodniczka. Sprzedaj wszystko. E, nie, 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 nie. Błażej nam nie daje spokoju. Był pierwszym tatusiem. Dobra, sprzedawaj. No i pięknie nam idzie. E, przyznaj się do pomyłki, przyznaj się. A możesz tu opryskać przeciwko owadom, żeby nam nie padły żadne roślinki? A przyszła pani. Ale to opryskaj i tak. Dobra, i chodź, sprzedaj kolekcjonerowi. Dobra, pięknie nam finansowo idzie. Eee, abstrakcyjny. Dobra, a ja robię krótką przerwę i wracam do Was, e, kiedy dzieciaki wrócą ze szkoły. Okej, dzieci wróciły ze szkoły i mamy pierwszą szósteczkę. Ty oczywiście nie masz szósteczki, ty masz i ty nie masz. No ale dobra, chyba postarzymy sobie, czy poczekamy. Dobra, jeszcze jeden dzień pójdą do szkoły. Ty masz wszystko zrobione, tylko proszę cię, odrabiaj lekcję. Ty też odrób lekcję. Zbyt spięty jesteś. Dobra, to sobie pograj chwilę. Wszyscy są spięci. Mm, a ty co tu masz? Sprzedamy sobie to. O skrzypce. Laleczka. Dobra, i chodź, odrabiaj lekcję. Ty możesz, nie, też jesteś spięty.
E, możesz oglądać kanał jakiś komediowy, randkowy, komediowy. Dobra, a ty sprzedaj. Okej, minęło ci, to chodź odrób lekcję. Wszyscy tak słodko siedzą przy tym stole. Dobra, dzieciaczki, jak tam wam idzie? Wy macie wszystko do szkoły, tak? Dobra, ty masz szóstkę.
Tribal Dorm. Nisafala. Libor. Iaboya.
No okej, skończyłaś malować, to sprzedasz sobie. I kolejny obraz abstrakcyjny. I uzyskajcie sobie dodatkowe zaliczenia.
Morbi Bimu. Serba.
Ty nie możesz, ty też nie możesz. I też nie możesz. Dobra, wy macie czwórkę. Ale jutro powinni dostać piąteczkę, tak mi się wydaje. Okej. A później pójdziesz sobie chwilę poćwiczyć. I ty też.
Omski Habs. Yuba.
Co wy robicie? Blerka? Jezu. Co wy robicie? Drugi poziom złośliwości, no wiesz, Kleo.
Shiba Olivar. Ixaloy Sarah.
A ty sobie maluj obrazy. Który ty masz? Poród, zapytajnik, pytajnik, pytajnik. Okej, kochani, i mamy dwadzieścia dwa tysiące, więc tak jak mówiłam, usunę im to. Eee, a coś kliknęłam.
Dobra. Money zero. Więc mamy spłacony kredyt. Bardzo się z tego powodu cieszę. Kochani, wracam do Was na chwilę. Em, Blerka właśnie zaczęła rodzić. Chodź, moja droga. Ciekawe, co się urodzi.
Ayabo.
No, dajesz, dajesz. To dziewczynka. Więc teraz, y, imię na literkę D i może będzie Dominika. I druga dziewczynka, no to może Daria. Okej, mamy bliźniaczki, super. Em, dobra. I chodź od razu ją nakarm. I będziesz dalej kontynuować. Ty sobie ćwiczysz, już nie możesz ćwiczyć, tak? Ćwiczenia do granic możliwości i ty tak samo. Okej. Tośka.
Papyam Pashushi? Yikwashibi.
O nie, lodówka nam się zepsuła. Zamień za sześćset, no dobra.
Hava Lemtum Yanadi.
Eee, I później możesz podać kolację. I co by tu zrobić? Może kluski z czosnkiem? Może być. Rozpoczął się festiwal miłości. Dobra, leć. Leć, dokończ obraz. Tośka, możesz to wytrzeć? O, i kupimy w końcu zlew, bo oczywiście znowu nie mamy. Ym.
Dobra. Mamy w końcu zlew. O, Blerka skończyła arcydzieło, więc sprzedamy do galerii sztuki za dwa koła. Co wy tak pierdzicie? I tańcujecie cały czas. Okej, dzieciaki wróciły ze szkoły i zobaczmy. Ty masz szósteczkę, czyli się nie zmieniło. Ty masz szósteczkę, bardzo dobrze. Ty też i ty też, więc cudownie. I czy my mamy ten tort? Mamy jakiś tort. No, nie możesz go postawić? Okej. I chodźcie, dzieciaczki. Wypowiedz życzenie. Ja wam tu polepszę nastroje oczywiście. I mamy rachunki do zapłacenia. A nas na razie nie stać. Dobra. Dobra, wypowiedz życzenie. Chodź ty może wyrzuć zepsute jedzenie. Dobra. I ty chodź. Aha, jeszcze wylosować cechę. Miłośnik roślin. No możesz być. Dyplom z wyróżnieniem. Chodź. No, Tośka. Szukaj dalej i chodź, wypowiedz życzenie. Okej, mamy to. I teraz Baśka. Dodaj świeczki urodzinowe. E, infantylna. No możesz być, no co? Wypowiedz życzenie. No. E, I ty będziesz niepoprawną romantyczką. Chodź dodać świeczki urodzinowe. I wypowiedz życzenie. Już się nie załamuj. No. Okej, i ty będziesz nieprzystępny. No dobrze. E, czy ty możesz dodać świeczki urodzinowe?
E, okej. Czyli wyprowadzamy dzieci. E, I tak w ogóle w międzyczasie zrobiłam tutaj kilka zmian, dodałam basenik. Em, to widzieliście, dodałam domek na drzewie i do góry umeblowałam pokoje tak na szybko. Więc to wszystko wygląda tak. Dobra. I łazienka. No tak, łazienkę też zmieniłam, bo wyglądała biednie. Dobra, tu się nic nie zmieniło, a tylko tapetę zmieniłam na taką delikatniejszą. Yy, mamy salon i mamy chomisia dla naszych dzieci. No dobra, kochani, a ja będę kończyć dzisiejszy odcinek. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście czekam na propozycje imion w komentarzach. Eee, na kolejne litery alfabetu. No i tyle. Eee, dzięki za oglądanie. No i pa!